W tym filmie przedstawimy Państwu nowy model spawarki, który pojawił się ostatnio w ofercie marki Sherman. Jest nim mig sto osiemdziesiąt F L. mig sto osiemdziesiąt F L zaprojektowany został w technologii inwertorowej I G B T, co pozwoliło na znaczne zmniejszenie masy i gabarytów tego urządzenia. Spawarka idealnie znajduje zastosowanie przy hobbystycznych pracach spawalniczych, jak również polecana jest dla osób zaczynających przygodę ze spawaniem. Urządzenie umożliwia spawanie metodą M I G oraz M M A. W metodzie M I G możemy wykorzystywać druty wymagające stosowania gazów osłonowych, przy których należy podpiąć wążyk z gazem technicznym do króćca znajdującego się na tylnej ścianie urządzenia. Dzięki możliwości wyboru polaryzacji możemy także stosować druty samoosłonowe, przy których nie wymagane jest użycie gazów technicznych, co przekłada się na obniżenie kosztów związanych z eksploatacją urządzenia. W ofercie marki Sherman możemy znaleźć druty samoosłonowe w trzech wariantach wagowych: zero przecinek czterdzieści pięć kilograma oraz zero przecinek dziewięć kilograma na szpulach D sto oraz cztery i pół kilograma na szpuli D dwieście. Komora podajnika spawarki mig sto osiemdziesiąt F L została przystosowana do obsługi szpul drutów w rozmiarze D sto. Na wyposażeniu zestawu tej spawarki znajduje się uchwyt elektrodowy, przewód masowy oraz zintegrowany uchwyt M I G M A G model T W czternaście. Na panelu sterowania dostępny jest przełącznik wyboru metody spawania. Dla metody M M A pokrętłem regulujemy prąd spawania. W metodzie M I G możemy regulować prędkość podawania drutu oraz określamy wartość napięcia łuku spawalniczego. Oba parametry ustawiamy doświadczalnie dla warunków pracy. W tej części filmu zaprezentowana zostanie spawarka podczas pracy. Po dobraniu odpowiedniego rodzaju spoiwa i uzbrojeniu palnika możemy przystąpić do spawania. Parametry ustawiane są doświadczalne do spawanego materiału. W tym przypadku spawamy drutem samoosłonowym zero osiem płaskownik grubości trzech milimetrów stal czarna. Spawarka idealnie nadaje się do prac naprawczych, na przykład samochodowych układów wydechowych.
Jak wspomniałem wcześniej, mamy możliwość spawania elektrodami otulonymi metodą M M A. Po dobraniu grubości elektrody do materiału spawanego ustawiamy na panelu sterowania odpowiednią wartość prądu.